Ty prawo jazdy? Możesz zapomnieć. I wiesz co? Ci, którzy wcześniej oblali, będą dalej oblewać. <laughs> Możesz dalej próbować.
Znowu zaspałem.
Hej, Krzysiek.
Kochanie, możesz mnie odebrać?
Nie, nie zawiozę cię do pracy. Jestem już sama w drodze.
No proszę, błagam, wszystkie autobusy opóźnione.
Poradzisz sobie.
Hej, Jakub, przyjacielu, podwieziesz mnie?
Krzysiek, znowu? Znowu nie zdałeś M P U, czy co?
Podrzucisz mnie?
Piąty raz w tym tygodniu?
Szefie, znowu się spóźnię.
Zwariowałeś. Przyjeżdżaj tu szybciej, natychmiast.
Wcale nie musi tak być. Na co jeszcze czekasz? Umów się już teraz na bezpłatną konsultację z Dobrym Biurem, polską firmą doradczą pomagającą w zdaniu M P U w Niemczech. Odzyskaj swoje prawo jazdy nawet bez dwunastu miesięcy abstynencji. Dobre Biuro. Twoja droga do prawa jazdy w Niemczech.